Naciśnij sobie P, bo tak to będziesz miał jak.
Znaczy coś mi się zepsuło i nie mogę kliknąć. Muszę sobie zmienić później.
Co jest? Ej, to jest jedna z moich najlepszych gier, którą jeszcze na razie zrobiłem. Na razie.
Mm, e, to chcę zrobić na moski.
Tak.
Dobra, to zaraz biję, tylko muszę, musi mi się odpalić Minecraft.
Ej, odpalicie zaraz Robloxa na pięć, nie wiem, dwie minuty?
No, możemy.
A, e, a ty... E, Paga, Paga, zrobiliśmy cięcie, żeby mógł cięcie zrobić.
No bo serio. Myślę, że, myślę, że wam się spodoba gra.
Dobra. Nie zawiedź mnie.
A
Ale w sumie twoje gry są bardzo fajne, mi się podobają.
Znaczy niektóre.
Paga, to zrobiliśmy to, mu to cięcie?
Nie pierwsze. Ja trochę muszę doprawić te pety. Nie, no dobra, mam to gdzieś, niech już tak będzie. Będę latającym kurczakiem.
To ja w ogóle
Zaproś do party.
nie na moski. A ty zacząłeś nagrywać?
No, nagrywam, ale nie mówię na razie nic. Znaczy mówię tylko do was. Dobra, yy, jakiego...
Aha, chodź do C K jeden.
Jakiego... C H jeden, dobra, C H jeden. No dawaj, zapraszam. Zaproś mnie.
Na moski na początku sobie chciałeś.
Jest dużo błędów.
I ja myślę, że
Nie, nie ta mapa, nie ta mapa. Sorry, nie ta mapa. Daj się zabić.
naprawiamy się i tak. Bez... Ja chyba gram bez kryształów.
No, a pójdę stąd, wchodzimy. Chodź.
Nie mam Night Vision akurat, weź. Czekaj chwilę, czekaj, nie bij, nie bij, muszę sobie Night Vision włączyć. Nic dosłownie nie widzę. Jak się włączyło Brightnessa, bo nie pamiętam.
E, wpisz sobie w, w, a ty jesteś, jesteś na Federze.
Gamma. No.
To wejdź w ustawienia Federa. Feder setting i brightness wpisz. Brightness. Teraz to musisz ustawić. Ustaw, ustaw sobie.
Dawaj, bijemy się już. Tak?
Właśnie dostałem ostrzeżenie od Robloxa. Wiesz jakie?
No jaka?
Zakopiowanie gier.
Mama, mama.
No musisz!
Aha! I mi grę usunęli.
Co jest? Zbugowała mi się woda.
Super.
Mówiłem, że jestem za słaby w Nemosy. Ale tak do ciebie robiłem. A, no miałem sobie coś kocy na początek.
Kurde, muszę sobie zbindować wszystko.
Tam windy i nic nie robi. O!
Nie, co ja zrobiłem.
W końcu. W końcu, stary. W końcu mogę się z tobą zabawić.
Marcel się wczuł w rolę. X D.
<laughs> Zakopałem cię.
X D, jak ja słyszę Marcela klawiaturę. To jest jego klawiatura w tym momencie, nie? Ja obiecuję, że ona zaraz na kawałki będzie, ale nie.
Ale kogo?
Marcela, tego ma Xa. Marcel, spokojniej! Twoja klawiatura ci nie ucieknie.
Płoci. On się płoci. Tylko że pozoram.
Marcel, dopłać się. Marcel, dotknij trawy. Ty, Marcel, umie te namusy.
Zostaw mnie.
Jak chcecie pograć jakieś mody, albo Skyblocka, albo coś, One Blocka później?
Nie wiem, nie wiem.
Mogę zrobić serwer Aternos.
Przecież już zrobiłeś.
O! Zbugowałem się, zbugowałem się, zbugowałem się.
A, no tak! Z tobą gram przecież, Marcel.
Tak, nie, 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 no.
Nie wiem, jakieś datapaki na przykład, jakiś horror w Minecrafcie.
Dobra, uspokój się, weź.
Dobrze, a co, wy już jedziecie?
No, to nie.
E, na imprezę?
Hmm?
A to nie.
Powiedz, powiedzcie mu, że... Jezu, jaki ty duży jesteś większy ode mnie, nie? William jest wyższy ode mnie.
Brat jest prawie jeszcze swojego.
Proszę.
Weź. Bardziej przekopać. No musisz.
Ja już wbijam na M C Vision.
Ej, to było nawet dobre, przyznaj.
Stary, zak- zaklinowałem mnie z dwóch stron. Naprawdę to było dobre.
<laughs> Co to było? <laughs> Nie wiem, widziałem tylko twoją głowę, jak ty...
Kurde.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, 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 nie.
Mama, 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 jesteś już.
I na duelsy, tak?
No. Nie, w sumie tam nie idę. <laughs>
Kto robi party?
Śnieżki są tutaj!
Ja mam.
Mm, co?
Ej, ej, widzicie jakiegoś typa? Ach, daddy suck me. Ej, patrzcie na nick. Ej, patrzcie, co ktoś pisze. Jakiś ach daddy. Wy to widzicie?
Mm, zaraz.
Bo znowu napisał jakieś ład. Co on pisze?
<laughs> X D. Co on pisze?
Co on pisze?
Nie. I ogólnie pada set, stary.
Mi nie. Ja jestem na jeszcze jeszcze.
Ja już muszę całego sobie podmienić. Ogólnie. A że ty wygrasz to, bo ja źle zrobiłem taktykę ogólnie.
Jezu, i nie wytrzymał z tym.
Ja mam, bo ja mam inną taktykę ogólnie. Bo ja mam pod ziemią taktykę, rozumiesz? Następną, e, następną rundę bierzemy pod ziemią, dobra?
Mhm. O, ty masz seta, mogę cię strefować. No musisz! Nie graj jak na anarchii, na boksie.
Muszę.
Dobra, no to zepsute.
Co?
Zdechłaś.
Czemu zdechłem, bo ja gram na...
Dawaj strefki jeszcze, dawaj strefki, dawaj strefki. Leciutkie strefki, bo ja słaby teraz jestem.
Ej, doda dodajcie mnie do party.
Czekaj. No stry, no naprawdę.
Aha, no dobrze.
Musiałeś.
No dziękuję.
Ze speedem.
Co to roznosami?
To są moje, to są moje, to są moje ustawienia pod namosy.
Moglibyście chociaż poczekać, no.
To jego wina.
Zapamiętam sobie to, Marcel.
Proszę. Tak. Nie chcę, żeby przerwa przez
Good boy!
<laughs> Zaproś przerwę, ja jeszcze chcę one v one z Marcelem Xem na e, tym, na wiesz czym, na no, no na strefkach, na normalu.
Mój nick to Ahdadi Soki. Napisałem trzy kropki na, na ten czacie.
A to twój nie.
<laughs> No. Nie, nie dzięki. Nie dziękuję.
Chodź na dół tego, na H jeden.
C H jeden. Ciemno.
Co to jest za...
Dobra, zaproś mnie. Zaproś mnie. Ha, nowy rekord świata. No, nie mogę dołączyć. Dobra. Ale fajny nick.
<laughs> E, Marcelix, dawaj strefy jeszcze na, bo chcę z tobą one v one. O dobra.
Ma, ma, jesteśmy. O nie, nie, Skyrach. Największe partie C H.
Tak mierny teraz.
Kto wygra, kto wygra?
<laughs> No, nie no, ten mnie rozprasza, nie? Ten mnie tak rozprasza.
No nie, nie ma komendy slash skin.
Ja nic nie mogę zrobić, no! Dobra, leżysz. Czekaj, mam tak mało H P.
Oh yeah.
Mam trzy H P, stary. Czekaj chwilę, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekam na ten moment.
Jestem mierny, jestem mierny, czekaj.
Ile ty masz? Zgaduję, że masz trzy przecinek pięć H P. Teraz masz cztery H P, zgaduję.
Masz streama, więc no.
Mam rację? Nieprawda.
<laughs> Nie wcale.
Nie masz dowodów.
Zixi, Zixi, idź w, w ustawienia Federa. Nie, ustawienia Federa.
Mhm.
Mod profiles, mod profiles, tam masz na górze. Na górze taki, taki, taki ludzik. Taki ludzik obok wiadomości. Nie, yy, tego, obok wiadomości.
Tego?
U góry, u góry, u góry. Nad tym. Nad arbor status, arbor status.
No to...
Nad arbor. O, to, to. I teraz to jest twoja dobra. To yy, yy, wpi- yy, tego, tam masz, yy, tam masz import profil, prawda? To czekaj. To yy, wpisz kod, kod, który ci wysłałem.
Co to jest?
Wpisz, wpisz kod, co ci wysłałem na Discordzie. Do M profil. Tak, to. To.
Nie ufaj mu. To wirus! To wirus! Właśnie sprawdziłem to na necie, to wirus.
Co? Stary ty.
To jest wirus!
No zrobiłem i co nie działa.
No, jest nie
To ci zje komputer.
O.
A, nie, idź na default.
Jest!
Na default idź. Na default.
Ja nie chcę grać na takim czymś.
Tak.
Weźmy sobie.
Tam masz na default tam jest. Default.
Default, no i to się, na tym się fajnie gra.
Idź teraz, idź, idź na to.
Ej, ja, ja też chcę. Jak to zrobić?
Masz profiles. I tam masz sz- import profile znowu.
A ja nie mam mod profiles. A nie, nie mam.
Teraz muszę ci, muszę ci wysłać mój, pro, mój profil.
I co mam zrobić?
Ale co to było? Co, co to, czemu to było takie ogromne?
Masz.
Czemu?
Co mam wpi- to mam wpisać?
Profil code.
Ja to wpisuję.
Nie! Nie tak.
Co to jest?
Bo ja, bo ja mam inne ustawienia. Ale ja mam takie.
Jakie ty masz?
Tam takie coś. Patrz.
Co mam zrobić? Halo, pomoże ktoś?
Pa, patrzcie. I- Jest, idziecie na Feather Settings i patrzcie, ja mam tutaj te moje ustawienia. I teraz y, tego. I tam wysyłam wam kod i teraz możecie y, tego. Możecie sobie importować mój profil.
Nie, nie, nie. No. Nic nie rozumiem.
No, patrzcie na mój ekran. Idziecie na Feather Settings, mod Profiles, y, y, tego, y,
No.
Ja mam takie coś, pomóż mi!
kopiujecie to.
Dobra, rozumiem, rozumiem, no.
No i potem, potem, potem import profil, tu wpisujecie ten kodzik i macie już.
No właśnie nie widzę, że to mam.
Dobra, to, to zostaw sobie. Zostawcie sobie, bo ja, bo ja ogólnie mam takie, widzicie?
Import profile.
Dobra, dawaj, bo ja mierny jestem, ty mnie rozwalisz. Dawaj.
Download profile. I co się dzieje? Nie bij mnie.
Dawaj.
Czekaj chwilę.
Ale nie, to wpiszcie, to wpiszcie. Teraz.
Nie, nic nie wpisuję nic.
Na,
Idę co mogę wpisać to karę na ciebie.
na import profile.
No co ty mi zrobiłeś z Minecraftem? Co to jest?
No, z tego, us, tego, zrób sobie default ustawienia. Tam masz import, no default, no i tam.
Default. Ja już nigdy, nigdy ci już nie będę wierzył, nie?
Masz?
O matko, ja nie grałem w tą grę pięć lat. Co ty jesteś nagle Sharpness czy co?
Dobra, ty szal.
O, o, fajnie mieć pięćset F P. No, ty masz cheaty, cheaty. Nie grałem w tą, nie chce mi się! A zapomniałem, że tu Escape i L nie działa. To wie, to wie. Jakby to był Roblox, to by już mnie tu nie było.
Ale, ale plus
Nie gram! Cheater, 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 cheater!
Ale na początku zrobiłem ci taką strefkę.
A wiesz co jeszcze jest ta strefa?
Zixi, Zixi, Zixi teraz mam.
No, paper plate!
Share profile. Te, teraz mam, teraz wpisz ten kod. Wysłałem ci na,
Nie patrzcie na czat, osiemnaście plus.
wysłałem ci na podwórko.
Właśnie widziałem, widziałem co napisał.
Teraz.
Nic nie widziałeś.
Teraz.
<laughs> Widziałem.
Te, teraz. Teraz to wpisz. Profile. I, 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 i
Pilot.
na, nie, na in, tak, tu. I teraz, o, i teraz wpisz ten kod.
No dawaj kod.
Albo czekaj.
Skibidi toilet goni mnie.
To jest ten kod, który wam wysłałem.
Dobra, szybko bierze pierwszy, żeby nie miał. Esz bamiku? Esz, esz, esz.
Nie, import profile. Najwyżej wam nie zadziała, najwyżej sobie usunę. Inaczej. Ale nie działa ci. Bo nie wiem.
Dobra, dawaj, dawaj już te na moski.
Co ty mi zrobiłeś z Minecraftem?
No, no usuń sobie to, dobra?
A co ty, a co ty tu niby zmienia? Że mi wszystkie settingsy z Federa usunąłeś?
Nie, po prostu, e, e, po prostu rozumiesz chyba to. I ktoś tu się bawi! Ktoś tu się bawi i to mocno.
Zaraz będę. Muszę coś zrobić.
Ogólnie, ja, i bo ja mam ogólnie takie settings z Minecrafta jak kiedyś.
Dobra.
Nemosy. Nemosy.
Ja bym właśnie chciał takiego, takie coś, takie coś jak ty masz.
O! Moja ulubiona mapa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Hmm.
Moja ulubiona mapa. Kastratowa. A, a, już wiem, dlaczego byłem taki słaby. Muszę po prostu łączyć swój, muszę po prostu łączyć swój twoje teksturpaki.
Skibidi to, skibidi te.
Brat się wczuł.
Nie czujesz.
Hejka.
Nie, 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 nie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
To będzie przereklamowane.
Chodź tu.
Odejdź ode mnie. No nie wiem, co się dzieje teraz. Zabierz szybko.
Chodź.
No ty bić się normalnie nie umiesz, tylko tymi, tymi nemocami. No dawaj na kratę, dawaj na kratę. To...
Skibidi to, skibidi le, jak to kotlet.
No moja woda!
Skibidi kot, skibidi chleb, skibidi kotlet.
Dobra, cię wstrzymał. No gdzie jest wyjście?
Skibidi le, le.
Jak się przebrała.
Hu ta ta, hu ta ta ta, hu ta ta, hu ta ta.
Ja się nie dam wygrać. Nie.
Dawaj go, Marcel, na tych twoich pięć F P S-ów. Nie no, idę oglądać streama Łaga. Łag. Dawaj, dawaj, dawaj kotek w jabłku.
Ile na F P S-ów, ile na F P S-ów?
Kotek, kotek w jabłku, kotek w jabłku, kotek w jabłku. Nie, nie, kotek w jabłku. Nie daj się znemosować, użyj wody. Jest, dobrze. A teraz, teraz, teraz zabierz mu wodę, yy, włącz flaję i odleć.
To cheatów nie mam, wiesz?
A, a mu, myślałem, że masz.
No ty śmieciu, teraz mnie bić w sumie nie będziesz mógł.
Skibidi chleb, skibidi kot, skibidi sigma, a, a.
Oddaj to, to moje! Złodziej nie kradnij!
Skibidi chleb, skibidi kotlet, skibidi ach, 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 ach.
Ja będę mógł bić. No to spamerze.
Użyj lawy na niego. Albo wędki. Skibidi chleb, skibidi kot, skibidi sigma, o no.
No on mi zrobił na moc, teraz się z tego nie wydostanę.
Jeśli lubisz ty, ty. Zixi, ty też masz uczucia.
Spamisz.
Zixi, ty też masz uczucia.
Ty tak spamisz! Nara. Stąd moc.
Skibidi, skibidi kot, skibidi dup.
Następny.
Teraz się tak pobijamy, wiesz?
Nie.
Ja zdechł.
Skibidi kot, skibidi chleb. No, no.
Jezus, jaki ty jesteś.
Ej, Weakness wygrał?
Ta.
A czemu się rozłączył?
X D. Zrobiłem go, nie?
<laughs>